Witajcie w kolejnym odcinku. No, jestem w lesie. No, tutaj widać, że wycinka była, ale małe piwo z tym. Małe piwo to miało być w cudzysłowie, ale okej. No, długi czas nie nagrywałem, bo musiałem swoje prywatne sprawy pozałatwiać i dzisiaj, co? Dopiero dzisiaj tak postanowiłem wyjść i coś dla was ponagrywać. Dzisiaj oprócz tego filmu jeszcze kilka wleci. Około 3 może jeszcze dzisiaj na kanale będzie. No i cóż by tu dodać? No co dodać? Też nie mogłem nagrywać grubo wcześniej. No, fucha mi się trafiła i dlatego też nie mogłem nagrywać, bo to przerwa pół godziny i tylko szybkie śniadanie, dwa łyki kawy i dalej do roboty. A co to za fucha? Sadzenie lasu. No, mogę powiedzieć, że nawet fajna, taka przyjemna na powietrzu. No, sadzenie lasu oczywiście, że na powietrzu. Jeżeli takie coś takiego miałbym w komentarzu pod tym filmem. No. No i co by tu jeszcze wam dopowiedzieć? O kurczę. Trafiła mi się inna fucha, tam inny kumpel na Messengerze podesłał mi nazwę fajnej aplikacji, co jest wszystko pozaznaczane. To właśnie też tam, nie wiem, którego dnia pójdę i coś jeszcze ponagrywam, tylko że to już będę dalej pójdę niż dzisiaj właśnie. No, czyli gdzie mogę iść? No, na poligony. A tak to jak u mnie jest ok.
O. No, jeżeli ktoś by się pytał, co u mnie w komentarzach, no to mówię, że jest wszystko ok, też tam no, mogę powiedzieć, no, że czasem jak jest nagła zmiana ciśnienia, no to za przeproszeniem, no od razu tak delikatnie to ujmę, źle się czuję, że chce mi się spać, no, że jestem ospały, nawet kawa mi nie pomaga wtedy, no, dokładnie. I no, dzisiaj taka pogoda pochmurna, padało wcześniej, zanim nie wyszedłem. Dlaczego wcześniej nie wyszedłem? Miałem rozmowę telefoniczną z kolegą. No i właśnie powiedział, że nie wie, kiedy będzie wracał. A gdzie wyjechał? Bo pewnie będziecie się pytać. Do pracy za granicę. Ale sezonowo wyjechał. Tak plus minus miesiąc, półtora. No to właśnie też jak wróci, to właśnie z kolegą będę gdzieś tam dalej chodził i będę nagrywał, żeby więcej filmów dla was było właśnie. Teraz, no, mimo że od 2-3 dni pada, no to na razie jest z fajerwerkami przestój, ale licząc tak koło listopada coś znowu będzie na kanale z tego tematu fajerwerkowego. No i mam dla was taką przestrogę. Jeżeli jesteście w lesie, zakładajcie gumowce lub wodery, jak macie, żeby nie było kleszczy nigdzie. No, żeby ktoś nie złapał kleszcza z boreliozą. Was tylko na ten temat informuję i ostrzegam, żeby ktoś boreliozy przez kleszcze nie złapał. No, słyszałem od kolegi, który wyjechał, że już miał kilka kleszczy.
<clears throat> No, to jeszcze było przed wyjazdem, a tak to no cóż tu dodać. Normalnie, no miał tam mówił ilość, ale zapomniałem. Chyba z 5 czy 4 kleszcze miał na krzyż. Tak w cudzysłowie z tym słowem na krzyż. No, a ja miałem ostatnio w środę fuchę. Nie, u kolegi, co mi podesłał nazwę aplikacji. I ta aplikacja nazywa się Wikimapia. Wszystko jest pozaznaczane, gdzie, co, jak, nazwa poszczególnych miejsc, wzniesień czy gór. Fajna nawet, nie powiem. Nawet koledzy sobie, kolega i kolegi bracia sobie poinstalowali tą aplikację. No. I właśnie teraz idę w jedno z miejsc, żeby było coś fajnego, jakiś urbex. Po urbexie znowu vlog będzie i kolejny urbex i kolejny vlog. Czyli oprócz tego filmu jeszcze ze 4 filmy będą. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku.